No, tu mamy to pianino. To już brzdękoliliśmy na nim. A czy jak pójdę za wskaźnikiem, dojdę gdzieś, gdzie nie byłem? Czy zaś cmentarz, bądź też jeziorko? Niech się mapa pokaże tylko. W prostej linii do cmentarza. Ale może po drodze coś znajdziemy. Nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo. Gdzie jest ten znacznik tam? No nie, do cmentarza dojdziemy. Ale z tego co pamiętam, to dookoła cmentarza było pełno miejsc, które poprzednią postacią zwiedzaliśmy setki razy. Więc teraz przejdę się dookoła cmentarza. Tu jest wózek, na którym już siedzieliśmy. Nie ma odpoczywania, biegniemy dalej. Przy okazji rozglądajmy się za kwiatkami. Gdzieś w pobliżu cmentarza był też na przykład ten plac zabaw. Może tam byśmy coś znaleźli. No ale jak widać jak na złość, przy tej postaci dookoła cmentarza nie ma nic. Pamiętam też, że leżał dywan z trupem, chyba z trupem. Przynajmniej tak mi się to kojarzyło. Ale też jakoś go nie widać. Dywan znikł, plac zabaw znikł.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Boże, mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Jeśli tak, to przepraszam bardzo. Nie sądziłem, że teraz jakaś baza wirusów mi się zaktualizuje. Na przyszłość będę musiał zapamiętać, żeby wyłączać ten program podczas nagrywania. Wiecie co, sprawdzę, czy to się nagrało i zaraz do was wrócę. No tak, niestety nagrało się to. Przepraszam bardzo za to. Następnym razem wyłączę antywirusa. To już drugi fail w tym odcinku. A idźmy przed siebie. No fajnie, szliśmy zupełnie w innym kierunku. A jak pójdę za znacznikiem, to gdzie trafię? Cmentarz? Czy jakie inne miejsce? Niech się tylko mapa pokaże.
Tak, prosta linia do cmentarza. A ja tam nie chcę iść. Chcę na przykład sobie tutaj pobiegać. Zaś z przodu jest ten wskaźnik. Aha. Jezioro. Ale tam na razie nie chcę iść. Czyli jezioro mamy u góry. Poprzednio było na samym dole. Halo, jest tu ktoś? Halo? Czy ktoś mi powie, jak to się stało? Byliśmy przy jeziorze, jesteśmy przy cmentarzu. Albo ten las jest taki mały, albo... No jak byk, tu jest jezioro, tu jest cmentarz, no to... O! Zaczynam się gubić. Naprawdę zaczynam się gubić. Nie, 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 do łódki nie. Nie, wow. Po prostu w tym momencie mnie zatkało.
Może taki... Nie, to ten sam cmentarz. Nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę. Aha, tu jest ta puszka, która nie jest dla nas. O, jest kwiatek. Który to już? O, 89. Nie wiem zupełnie, gdzie iść. To bliskie położenie cmentarza i jeziora po prostu rozbiło mi całą koncepcję tego lasu. Cały czas zdawało mi się, że to są dwa punkty oddalone od siebie i rozrzucone po dwóch skrajnych częściach mapy. A tu proszę. Dosłownie rzut kamieniem. Ale teraz przynajmniej będę pamiętał, że jak będzie ten wskaźnik, to niezależnie czy będę szedł w kierunku cmentarza czy jeziora, to zawsze trafię na jedno albo drugie. No, z mapy teraz by to wynikało, że są obok siebie. Tamtędy? Jak najdalej od tego przeklętego miejsca. Halo? Halo? No chociażby ta wariatka się pokazała. Zawsze taka żywa dusza. O ile w ogóle jest żywa.
A teraz gdzie jest wskaźnik? Znowu przed nami. O mój Boże! Gdzie jesteśmy? Tam. Coś jest do... Czy ja przed chwilą na ekranie widziałem twarz jakiejś postaci? Albo mi się po prostu zdawało. Czy tutaj coś jest interesującego? Ja tego nie widzę. Wszyscy to widzą, ja tego nie widzę. No cóż. Aha, tam jest to pianino. To jest to, na którym graliśmy? Chyba tak. Już wolę wszystko sprawdzać po dwa razy. Tak. To już graliśmy sobie. Sądzę, że w tym miejscu zakończę ten odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, pomimo tej wpadki z antywirusem. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.